Juranović w meczu w Bełchatowie w Pucharze Polski i 8 minut w końcówce starcia z Górnikiem. Teraz tutaj dostaje dużą szansę od Czesława Michniewicza. Mladenović. Popatrzmy, jak teraz i teraz jest gol. Tomasz Pekhart zdobywa swoją pierwszą bramkę w europejskich pucharach i swoją już piątą w tym sezonie, biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki. 2-0. Legia prowadzi z Dritą Gnjilane.
Tak, mówiliśmy, że trzeba uważać na stałe fragmenty gości, ale nie byli jeszcze blisko bramki Artura Boruca, a tutaj po raz kolejny dobrze rozegrany stały fragment. To jest ten problem z obroną strefową, nie do końca było wiadomo, kto tutaj za Pekharta odpowiada, a napastnik Legii wbiegł przed kapitana, przed Gerbesiego i zrobił to, co naprawdę potrafi robić świetnie.
Jeden z czterech piłkarzy Legii, który w tym sezonie w ósmym meczu zawsze wybiega w podstawowym składzie. Ci pozostali to Boruc, Jędrzejczyk i Slisz. No i Tomasz Pekhart w takiej pozycji, w takiej sytuacji, w której radzi sobie najlepiej. Wszołek i Pekhart 2-0.